No to jeszcze ty zaczynaj, dla odmiany teraz ty. <laughs>
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zobaczcie, <laughs> Tak, witamy oczywiście.
Witamy.
Jaki gość jest ze mną, straight from Chicago, jak to mówi Mati Borek, czyli prosto z Chicago przyleciał
Prosto z meczu Lecha Poznań, tak naprawdę.
Tak naprawdę prosto z meczu Lecha Poznań, ale generalnie prosto z Chicago przyleciał na walkę Adam Balski Diablo Włodarczyk i jesteśmy tak naprawdę już nad godziny przed tym pojedynkiem, bo 22 prawdopodobnie panowie znajdą się w ringu. Czy coś się w twoim mniemaniu zmieniło, czy coś w twoim poczuciu się zmieniło, że ta walka potoczy się inaczej, czy jest dokładnie tak, jak to sobie wyobrażałeś wcześniej?
Na pewno witając Państwa, Ciebie i Maćku, fajnie, że widzimy się na żywo, a nie przez różne jakieś tam komunikatory. Tak, myślę, że zrobili zapowiedź, ale tak, że powiem, na gorąco to chyba jeszcze nigdy wspólnie nie robiliśmy. Natomiast czy coś się zmieniło? Znaczy, zmieniło się o tyle, że bez wymieniania nazwisk, bo nie chcę tego robić, bo to nie ma w tym momencie wielkiego znaczenia, spotkałem 4 osoby związane z polskim boksem, które powiedziały mi, że Krzysiek nie ma żadnych szans. Dosłownie. Znaczy, może nie dokładnie w tych samych słowach, natomiast powiedziały, że jest za wiele rzeczy, które będą blokowały Krzyśka w tej walce, żeby on tą walkę wygrał. Ja nie do końca się z tym zgadzam, bo ja nie zmienię mojego typu. Przypomnę, nasz typ z naszego vloga jest, że Krzysiek wygrana na punkty, natomiast trochę jestem zaskoczony, no bo powiem szczerze, że jest wielu ludzi, ludzie, z którymi rozmawiałem, to są ludzie, którzy są, tak powiem, znacznie bliżej Diablo, jeśli chodzi o bycie wokół niego i tak dalej. Oczywiście kwestia, jak Krzysiu podejdzie do tego mentalnie, to była znana od początku. To o tym myśmy nawet sami mówili, natomiast mnie zaskakuje fakt, że tutaj nie jest kwestia, czy Krzysiek może to przegrać po dramatycznej walce, tylko była wyrażona opinia, że nie ma szans.
Znaczy, wiesz co, tak naprawdę podsumowując to, co widziałem wczoraj i to, co widzę ostatnio w boksie zawodowym, no to wczoraj mieliśmy Przemka Runowskiego. Ja trenowałem z nim tak samo, jak trenowałem z Krzyśkiem. Krzysiek też trenował z Przemkiem Runowskim na sali i tak sobie szacowałem, że Runowski miał swój prime w 2016-2017 rok, kiedy Pokonywał niepokonanego Szwajcara, Traje z Filipin, kiedy trenował i walczył regularnie pod okiem Fiodora Łapina. Dokładnie jest ten sam case, jeśli chodzi o Krzysztofa Włodarczyka. Po pierwsze lata, po drugie przygody pozaringowe, które gdzieś go dobiły, obciążyły i spowodowały, że to nie jest ten sam Krzysiek. Po trzecie właśnie ten trener Fiodor Łapin, do którego on był po pierwsze bardzo mocno przywiązany, po drugie dawał mu wiarę w zwycięstwo, po trzecie trzymał go w reżimie treningowym i był niejako takim bokserskim jego ojcem. Tak naprawdę po tym jak rozstał się z trenerem Łapinem, to Diabla nie widzieliśmy w dobrej formie, bo nawet biorąc pod uwagę przegraną z Gasijewem, to on odbudowując się z Gasijewem walczył z Durodolą.
Mhm.
Rozumiemy przedział, przeskok, może Państwo, żeby zobrazować to bardziej. Durodola to wtedy był jeden z czołowych zawodników zaplecza czołówki.
Na pewno.
I to był niebezpieczny gość, wielki, ogromny, bo widziałem go na żywo, widziałem go w walce z Cieślakiem, który miał siłę ciosu i doświadczenie. I generalnie Krzysiek Diablo Włodarczyk od tamtego czasu to tylko schodził z przeciwnikami, bo wydaje się, Durodola na odbudowanie, znów jestem w tym topie, ale ten top to później pojawił się Usyk, Dorticos, Gasijew, właśnie tego typu zawodnicy i ten top zupełnie odjechał, a Krzysiek ze swoimi przeciwnikami tylko i wyłącznie zjeżdżał w dół. Znalazł się w kategorii Bridger, gdzie jest Adam Balski. To też nie jest żaden zawodnik, powiedzmy, ze światowego topu kategorii wagowych, które są no, takie znamienne, które są stare, które są już takie no, prestiżowe, no, bo cruiser, Balski w cruiser nie jest żadną czołówką, ani w kategorii ciężkiej też. Więc jest nowa kategoria Bridger, pojawiła się opcja walki z zawodnikiem, który nigdy prawdopodobnie nie będzie tak dobry, jak był Krzysztof Diablo Włodarczyk, ale jednak ten wiek. Widzieliśmy Runowskiego, teraz będziemy mieli wracającego Pacquiao.
Runowski, nie wiem czy widziałeś, zamieścił list, że żegnuje.
Tak, widziałem właśnie. On zrozumiał, on zrozumiał. No
Znaczy, to jest ciekawa sprawa, z Runowskim przeciwpadam, bo ja miałem rozmowę z Mateuszem na temat przed tą walką, ja stawiałem na łatwe zwycięstwo Dekysa.
Mhm.
Natomiast Mateusz powiedział mi, że nie, że Runowski zdaje sobie sprawę, że będzie, że to jest dla niego być albo nie być, no bo on jest 100, 180 któryś, 40 któryś był Dekys, wygrana z Dekysem przerzuca go znowu do tak zwanego poważnego stołu boksu. A natomiast jeśli chodzi o Krzyśka, no to ja jak widziałem niedawno, zobaczyłem sobie tą walkę Runowskiego, to pomyślałem, ja się Matiego zapytałem, czy ta motywacja Przemka jest. I on mówi do mnie: Przemek, Przemek, motywacja jest mega. Przygotowywał się, wierzy w to i tak dalej.
Z tego, co ty mówisz, ja wiem oczywiście, bo to jest prawda, no bo to nie będziemy zaklinać rzeczywistości, rzeczywiście ci rywale byli słabi, natomiast ja cały czas wierzę w coś takiego, jest, znasz to powiedzenie, never underestimate the heart of the champion, czyli nigdy nie niedoceniaj serca czempiona. Krzysiek musi sobie zdawać sprawę, że to jest być albo nie być.
Znaczy,
No bo co dalej? Będzie, gdzie przegrywa z Balskim, zakładamy. No. Zakładam, że to co dalej?
nie no, nic nie dalej, tylko że chodzi o to, że
Ja wiem, że samo chcieć to nie wystarcza.
no właśnie, no właśnie, on mógł się przygotowywać, chociaż te przygotowania też.
Ja sobie z tego zdaję sprawę. Właśnie coś mi tak tajemniczo powiedział, że nie może wszystkiego powiedzieć, wrócimy do rozmowy po.
Rozmawiałem z Andrzejem Ilczykiem.
Nie.
On obiecuje, że Krzysiek jest w doskonałej formie, znaczy w doskonałej, na tyle, ile może być w tej chwili, że wszystko jest okej.
Mhm.
Natomiast ja słyszałem różne rzeczy, że naprawdę prezentował się Diablo słabo podczas tych przygotowań, więc ja przy nich nie byłem, nie wiem komu wierzyć, raczej skłaniam się ku temu, że trener zawsze mówi dobrze o swoim zawodniku i raczej skłaniam się ku temu, co słyszałem gdzieś bokiem, że to nie były najlepsze przygotowania Włodarczyka, bo też nie mogły być. On może chcieć, może zdawać sobie, że to ostatnia szansa, ale ciało może mu nie pozwalać, może też nie pozwalać mu psychika. Ja ci wielokrotnie mówiłem, że Krzysiek nawet w momencie, kiedy on był w prime, kiedy jego ciało naprawdę wiele mogło, on jest twardy, wytrzymały, bardzo mocno bije, dużo umie, jeśli chodzi o technikę, natomiast w tym prime też miał różne wahania nastrojów. On gdzieś stresował się bardzo mocno przed walką z Fragomenim w Łodzi, pamiętam. Że Fragomeni stary w Łodzi to już był nikt, to był już bokserski emeryt.
No wiem, ja pamiętam Fragomeniego w Chicago. Ja pamiętam, jak walczyli jeszcze raz w Chicago.
Bokser, no, a w Łodzi to był jeszcze gorszy, bo to była kolejna walka. To był bokserski emeryt, bardzo pewnie, bardzo, ale dwa prosiłem.
Dziękuję, dziękuję pani bardzo.
Mówi pan o jednym.
No to nic, jeszcze jeden poproszę.
<laughs>
Dziękuję bardzo.
Dobra, 40, dobra, bo my nie
Dziękujemy.
Pewnie.
mamy już dzisiaj soku pomarańczowego.
Ale
Gotóweczka, karta?
gotóweczkę.
Dobra. To już przyniosę resztę, chwileczkę.
Dobra, dziękuję.
Super.
<laughs> Tak, tak.
<laughs> Rewelacja. Na żywo. To Maciek, ty musisz bardziej. Ja jestem okej.
I posłuchaj, i wtedy, nie, absolutnie.
Nie wycinamy tego. <laughs>
I wtedy jakby już wtedy Fragomeni to już był nikt w boksie tak naprawdę, to Fragomeni miał ostatnią szansę, był poza dużym boksem i Krzysiek zgarnął jego skalp. No ale wtedy się stresował. To co ma mówić Diablo, który już jest 10 lat po tej akcji? Wiesz, bo to było, nie wiem, 15 rok, 14, może Łódź to może był nawet, nie wiem, 12.
Znaczy, ja ci powiem jedną rzecz, bo to oczywiście ta kwestia odporności mentalnej Krzysia się przewijała w rozmowach i przewija się od lat. Natomiast jeżeli rzeczywiście jest taka rzecz, takie spojrzenie na tą walkę, że Krzysiek robi sobie wewnętrzną retrospekcję przed wyjściem na ring, czego nie powinien robić. Że co ja potrafiłem kiedyś i z czym ja wychodzę dzisiaj, jeżeli coś takiego będzie, to rzeczywiście Balski tą walkę wygra i to bardzo łatwo. Wiesz, o co chodzi? Bo jeśli rzeczywiście będziesz myślał o Czakijewie, będziesz myślał o walkach w Australii, i u Krzyśka to możemy tych walk wymieniać jeszcze bardzo, bardzo wiele i nikt lepiej nie ocenia własnego organizmu jako pięściarz, obecnie trener doskonale o tym wiesz, można się samemu okłamywać. Natomiast ja wierzę w coś, że ja wierzę w tą ekstra motywację, że Krzychu powie, bez względu na to, jakby to nie miało wyglądać, nawet jakby to w wyglądzie wyglądało inaczej. Czy będzie walczył tak samo, jak zawsze Krzysiek walczył, ustalmy, nie będzie nagle walczył inaczej, no bo to jest Krzysiek Diablo Włodarczyk. No to ja jednak wierzę, że... Znaczy ja ci powiem, i Państwu powiem, ja przede wszystkim uważam, że no jednak Adaś, który ma te przebłyski genialności, jak sam ty powiedziałeś, w niektórych tych, no czasami Adaś ma przebłyski faceta, który zapomina, że walczy z Diablo. I że zapomni walczyć z Diablo.
Znaczy, ja myślę, że on nawet nie bierze tego aż tak do siebie, że walczy, że walczy z...
Witamy, trenerze. To się nagrywa, proszę nie przeszkadzać sobie w ogóle.
O,
<laughs> Dzień dobry. To się naprawdę nagrywa.
witamy.
<laughs> Cześć.
My nagrywamy. <laughs> Tak.
O. Cała przyjemność, zawsze, nie, zawsze przyjemność. Witamy, jak Państwo widzą, na żywca. To jest nasz najlepszy wywiad w historii. Ja ci mówię.
To prawda, ale tak o, udało się.
Dziękuję pani bardzo. O, właśnie.
To, udało się, to dziękuję pani.
Dziękuję. Dziękujemy.
Nie, spokojnie.
<laughs>
Bierzemy. Dziękujemy.
Dziękuję pięknie.
Nie no, musimy więc częściej do Kalisza przyjechać, bo nie wiemy, kto jeszcze wpadnie do nas. <laughs>
To prawda. Także wracając do tematu, ja, żeby nie było, że skreślam Krzyśka. Nie skreślam go, ale wiesz dlaczego? Bardziej nie <laughs>
No właśnie, weź mi powiedz dlaczego. Bo po tym wszystkim, co powiedziałeś i co ja tobie powiedziałem, dlaczego nie skreślasz Krzyśka?
ze względu na to, co on pokaże, bo ja nie wierzę, że to będzie jakiś lepszy Włodarczyk niż w ostatnich latach. Nie, nie ma cudów. Natomiast Balski jest nieprzewidywalny i może się zdarzyć taka sytuacja, no właśnie, może się zdarzyć taka sytuacja, że to będzie najgorszy Balski w historii, albo że on wygrywając walkę pójdzie gdzieś i nadzieje się na kontrę i może upaść, a u Włodarczyka wszystko możliwe, więc ja dlatego Krzyśka nie skreślam, że Balski może być poniżej oczekiwań, może też przejść absolutnie obok walki, bo z nim też nigdy nie wiadomo, tylko że z drugiej strony, analizując jak toczyła się kariera Adama Balskiego, to bili go mocno i Babicz, i Graczow go trafiał, i Mateusz Masternak go bardzo mocno trafił i jednak On jest jak Wańka Wstańka, on się odradza, on ma szybkie recovery, on ma serce do walki, którego nigdy mu nie można zabrać, więc nawet jak Włodarczyk go trafi i nie skosi go, nie padnie Balski nieprzytomny, to myślę, że nie będzie go w stanie Krzysiek dobić, bo on też nie ma już chyba tego killer instinct.
Czasami negatywnie nieprzewidywalny.
To on ma je pojedynczy cios, on może wykończyć gościa, ale jak go trafi, naruszy, a nie wykończy go jednym ciosem, to ciężko mu będzie go wykończyć.
Ja wiem. No a Adama trzeba zatłuc. No po prostu, no to jest to.
No właśnie, o tym mówię.
Tak, Adama trzeba zatłuc, jak oczywiście nie wyjdzie ci cios życia, to Krzyśka, no wiadomo, to musiałby być, biorąc pod uwagę ile ma lat, to musiałby być cios życia, żeby jednym ciosem położyć Adama. Natomiast, no nie wiem, ja powiem ci, ja jak wiem, Adam mówi, że zupełnie mu nie robi to różnicy, czy to jest Kalisz, czy to jest nie Kalisz, że już nie będzie miał tej ekstra adrenaliny, która czasami pomaga, a czasami robisz głupie rzeczy. To wiadoma sprawa, nie? Przykład z Taylorem chociażby wczoraj, który wrócił do siebie i miał odzyskać wszystko w karierze i przegrał walkę. No, natomiast, czyli ciekawostka, jaką ja w tej chwili widzę, oceniając, to my bardziej widzimy szansę Diablo w tym, co nie Diablo będzie robił, tylko jego rywal.
Tak, to jest dokładnie to, o czym chciałem powiedzieć. Jeśli Włodarczyk ma szukać pozytywów w dzisiejszym pojedynku, w dzisiejszym pojedynku, za 7 godzin.
No nie, no za 7 godzin.
W dzisiejszym pojedynku to raczej musi szukać słabości Adama Balskiego. On oczywiście te słabości będzie musiał wykorzystać, będzie musiał trafić, będzie musiał zadać swój lewy sierpowy czy lewy hak w tułów, ale mimo wszystko to musi zagapić się Adam, bo jednak tą szybkością nóg i rąk może ten pojedynek sobie nawet przechodzić, po prostu częściej zadając ciosy niż Diablo Włodarczyk, a o to też nie jest trudno.
Tak, tak. No nie.
Jak zada 5 ciosów podczas rundy, to i tak będzie 4 więcej niż Krzysiek.
Dzisiaj jedziemy po bandzie. Maciej, nie, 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 ja wiem, ja wiem.
Nie, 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 to, w sensie to jest fakt, weźmy sobie statystyki.
No, czym się musimy kierować i patrząc na liczbę zadawanych ciosów przez Krzyśka ostatnio, no nie spodziewamy się 60 ciosów. No.
No dokładnie tak,
Ja mówię o rundzie.
szczególnie w wyższej kategorii wagowej, bo pamiętajmy, że Diablo Włodarczyk on toczył pojedynki w kategorii cruiser, nawet te ostatnie.
Ja. Witam, nagrywa się. <laughs> Dzień dobry. Tak jak mówię.
No takie miejsce wybraliśmy wielu fanów boksu, wielu znajomych
Nie, ale cała zaleta robienia rzeczy na żywo są, że właśnie takie rzeczy się zdarzają.
i nie wycinamy.
Nie, no co.
Dobrze.
Nie wycinamy. Natomiast jedno pytanko mam do ciebie, jeśli chodzi o... Ja napisałem taki nie komentarz, tylko jedno zdanie napisałem, że to jest miejsce Adama Balskiego, jeśli wygra, przy tym poważnym pięściarskim stole. Możemy traktować, możemy mówić, co chcemy na temat wagi Bridger, wszyscy wiemy, jaka jest, nie będziemy dorabiać tej ideologii, ani tworzyć jakichś tam nie wiadomo jakich rzeczy, no bo prawda jest jaka jest, jeśli chodzi o wagę Bridger, ale w dalszym ciągu jest to waga, w której można zdobyć tytuł mistrza świata organizacji WBC. Nigdy nie stał przed taką szansą. Dla Krzyśka interim Bridger WBC to jest, nie wiem na którym miejscu wśród tych rzeczy, które wiszą u niego na ścianach, gdzieś tam bardzo daleko, więc przydługie pytanie. Natomiast jest, nie spali to Adama?
Nie, bo właśnie ten mental, który ma, jest jego wadą i zaletą. On nie przywiązuje do tego uwagi. Żyje chwilą, dla niego to jest kolejny dzień. Jak nie, to jutro usiądzie na tira w Hiszpanii i będzie tam sobie jechał i będzie równie szczęśliwy albo równie nieszczęśliwy. Tak jak powiedziałem, Adam jest
Mieć taki luz mentalny to jest piękna sprawa.
nieprzewidywalny w tym, ale też wydaje się, że on nie ma stosunku roszczeniowego do życia. Tak bym to określił filozoficznie bądź nie, ale tak mi się wydaje i to może być jego atut w tym pojedynku. Jeśli chodzi o ten pas Bridger, to w dużej mierze może być to pas pełnoprawny za chwilę, bo Lerena niekoniecznie może go bronić, tylko pójdzie do kategorii ciężkiej, jeśli
O czym wspominał? Ja. Nie.
dostanie taką propozycję, więc tutaj stanie się pełnoprawnym mistrzem, bo jeśli mieliby czy jeden, czy drugi toczyć pojedynek z Lereną później o ten pełnoprawny pas, no to ani jeden, ani drugi, zgodzimy się, chyba nie byłby faworytem. Lerena jest od nich z dwa razy większy, nawet sama fizyka by nie pozwoliła toczyć wyrównanego pojedynku
Nie, nie, nie. Do dziś nie wiem, jak przegrał z Danielem Dubois.
z zawodnikiem <laughs> RPA. No tak, ale miał podłączonego tego Dubois, to nie zdarza się <laughs> wielu, wielu osobom.
Dwa razy.
Także naprawdę silny zawodnik ze szczelną obroną i tu Polacy by raczej stali na straconej pozycji, więc miejmy nadzieję, że ten Lerena odejdzie w cień i Balski czy Krzysiek Włodarczyk będzie bronił tego tytułu z kim innym, wybiegając już w przyszłość, bo jedno, co możemy Państwu powiedzieć na pewno, to na pewno Polak po tej walce zostanie tymczasowym mistrzem świata.
Nie. Na zakończenie, bo zadałeś mi pytanie, które ty mi zadałeś na początku, ja odpowiedziałem, teraz ja zadam to samo pytanie, czy na przestrzeni tych kilku dni od naszej rozmowy w środę, którą mieliśmy, dzisiaj mamy niedziela, godzina 15:08, czy coś u ciebie się zmieniło? Czy zostajesz przy Balskim, tak jak zostawałeś przy Balskim?
Tak, to oczywiście im bliżej pojedynku te Wątpliwości przychodzą, być może Diablo na dłuższym dystansie zmęczy Balskiego i trafi, ale taki zdroworozsądkowy typ zazwyczaj jest ten pierwszy z dystansu, Z odległości, więc zostanę, że Balski wygra ten pojedynek na punkty, tak też postawiłem.
Prawda. Zapraszamy Państwa TVP, oczywiście Sport.
TVP zaczynamy 20:30. Kilka tam pojedynków się zmieści, między innymi warto zobaczyć świeżego prospekta i Bereźnickiego, i już takiego prospekta bardziej zaawansowanego, przypomnij mi, z Lublina.
Soczyński. Czyli Soczek popularny.
Soczyński, Michał Soczyński, tak jest, który walczy z Lopezem. Zapraszamy Państwa serdecznie i do zobaczenia.
Dziękujemy.